Siemaneczko, jestem PPJM Games. Witam w grze Internet Cafe Simulator 2. Lecimy z tematem, z fabułką dalej. Trzeba trochę tego przejść. Na koncie, nie wiem ile dokładnie teraz mam, muszę zobaczyć. Na koncie mam 170 dolarów, więc powiem szczerze, trochę jest słabo. Nie wiem, jak teraz będzie, bo chwilę czasu nie grałem. Ale teraz spróbuję coś tam mniej więcej ogarniać. Farminga więcej. Ale tej gry na razie nie porzucam. Więc na początku się zachęcam do rzeczy i zostawienia łapki w górę, komentarza i lecimy sobie z tematem. Dobra, na pewno wiem, że muszę iść kupić baseballa. To gdzie w którą stronę się baseball kupywało? Czekajcie, nie w tą stronę poszedłem. Baseball jest w drugą stronę. Bo wiem, że muszę trochę pokupywać rzeczy. No bo już jesteśmy troszeczkę do tyłu z tymi rzeczami. O, tutaj i baseballa sobie kupimy. No bo trzeba czymś się bronić, bo jednakowoż za dużo tych punktów doświadczenia nie mamy. I trzeba sprawdzić, co tu w ogóle mamy, bo już nawet nie pamiętam, czy ja coś miałem zepsute, czy nie zepsute. Tak, miałem zepsute właśnie. I trochę jest lipa. Trzeba to wszystko poustawiać. Jakieś te mentyki jedne. Po prostu zepsuli mi cały sprzęt. Dobra, tak. Trochę to jestem teraz do tyłu z tym wszystkim, ale mam nadzieję, że to jakoś tam teraz będę bardziej chroniony. Może się uda, żeby to bardziej było chronione. No bo powiem wam szczerze, już mam troszeczkę dość tego, że mi cały czas niszczą całe te moje stanowiska. No bo to jednak też trochę kosztowały jednak, tak? Dobra, tu mamy tak, tu mamy tak, chyba mamy wszystko, ile się nie mylę. Automat mi sobie przestawił, jeśli się uda. Tak. Tych automatów trochę mam. Trzeba by właśnie dokupić tych automatów, bo te automaty naprawdę fajną kasę dają. To nie ma co mówić o tym. Bardzo fajna kasa z tych automatów jest. No, uruchamiamy, odchodzimy, bo to naprawdę strasznie głośne to jest. Jak widzicie, kupiłem sobie poza odcinkiem kartę graficzną, więc się musimy zrobić sobie na stelaż do karty graficznej, kart graficznych. Będziemy sobie trochę żyli w bitcoiny. Dobra, widzę, że na razie mam w miarę dobrą cenę, cena normalna, to jest kosztownie, dobra, 1,8 normalna, tu 1,1, ja też nie chcę przychylać.
Ale chcę też trochę zarobić. Troszkę więcej kasy. Bo to jednak trochę mi jest potrzeba trochę tej kasy, żeby móc po prostu rozwinąć tą inwestycję dalej. A tu widzę, że jeszcze mam lampa pękła, czy poszła. Dobra, tu mogę sobie wziąć i akceptować użytkowanie. A jest to bardzo dobre. Ja widzę, że tu jest ten gościu, który no nie powinien być. Mianowicie <clears throat> ten, jak to się zwie? A dobra, uciekł. Na razie uciekł, to nie jest źle. Ma zamówienie, no muszę zamówienie. Toast. Ja tostów na razie nie mogę zrobić. Bo otwierałem to wszystko, ale na razie jestem w tyłku z tym. Potrzebuję chleba. I właśnie pamiętam, gdzie ten chleb się zamawiało. To tak ciężko z tym jest. Czekajcie, muszę się podsunąć bliżej, żeby trochę ta rozdzielczość ładniejsza była na oglądaniu. Nie, tu nie tu było. My Cafe. Ale zamówień takich nie biorę, bo po prostu nie mogę zrobić tego. Więc po co mam tu się męczyć? A tu jest food. Bo ja niby to odblokowałem co nieco chyba. A dobra, to jest teraz <clears throat> żywność. A żeby teraz kupić chleb, to nie wiem teraz gdzie. Więc na razie już się powoli bogacimy, już się powoli bogacimy. 620 dolarów już mamy. Więc naprawdę jest spoczko. Jest dość spoczko. Można by ewentualnie jeszcze zakupić sobie automat. Tak nie korci. Zakupić jeszcze jeden dodatkowy automat. Na to, by móc po prostu sobie tutaj po prostu pracować, tak? Jeszcze jakieś tam dźwięki będą, wiecie, słychać, to wybaczcie. Dobra, na ten chleb nie wiem dalej.
No i elegancko, mam trochę kasy. No bo udało się ugasić, to jest najważniejsze w tym momencie. Jestem zadowolony, <clears throat> że się udało. Teraz się przydało chyba jakieś tutaj wziąć, żeby wam nie zełgać. Anuluj, anuluj, bo nie mogę robić takiej rzeczy, więc po co mam tu te mediować. Ja chciałbym na ten zamachol wejść i zobaczyć, czy... Czekajcie, czy ja mogę tak przeklikać? Mogę. I teraz bym chciał sobie zamówienie zrobić. Na jakiś automat, coś w tym stylu. By móc, wiecie, no trochę tego profitu więcej z automatów mieć. Mamy 900, więc kupujemy sobie ten automat. Teraz tak, tu. No i tak to można robić. Powolutku, wiecie, zarabiać, bierzemy tutaj. O, elegancko. Przyjechała paczka. Sobie stawiamy gdzieś automat, mniej więcej. No i mam jakieś takie, no może nie są to zbyt piękne automaty, ale są sprawne, więc... No i trochę podwiększyliśmy i już widzę, że coś tu się stanęło. Aha, już mi ktoś jednostkę zajmował. No to jestem nieszczęśliwy. Więc co, trzeba iść, no zakupić jakąś tą jednostkę, no przez moje, wiecie, za nieuważenie, to trzeba bulić teraz, tak? Mamy teraz tak, 551 dolarów. Więc kupimy tego, nawet takiego w miarę możliwego, ale wiecie, cenowo możliwego. Więc może tutaj będzie jakoś tutaj, ale to dobrze szło. Jestem ciekawy jednej opcji, bo z tego co kojarzę, chyba dobrze kojarzę, Gdzieś tu można było zrobić. Moja kafejka. Tutaj, nie, nie tutaj. Tutaj. Sprzedaż, automat do sprzedania, mikrofalówka. Ale jeszcze mnie kociło, bo tu gdzieś można było robić schodek, góra, góra to nie. Gdzieś mi się zdawało, czy były właśnie, o, automatycznie drzwi przesuwne, więc tu może by też był dobry patent. A dobra, na razie nie będziemy tego kupywać, ale zobaczymy, co można sobie tu pokupywać, tak? Finansowo stoimy w miarę możliwie, bo naprawdę ładnie zrobiliśmy dzisiaj. Jeśli chodzi to o po prostu o finanse. Więc tutaj trzeba tylko teraz będzie wziąć. Trochę drogo może mam, ale nie aż tak źle. Już myślałem. O, to, że my se teraz jesteś zaciemniony. Dobra. Fajnie. Pod tym względem zaczynamy trochę to drażnić, wiecie? No ale dobra. Podejrzewam, że niedługo tak będziemy likwidować tutaj komputery same. Tylko będziemy chyba raczej prawdopodobnie ustawiać same automaty, bo automaty jednak trochę szybciej jest postawić niż to właśnie te jednostki, bo widzicie, że naprawdę tutaj dało poczadu. Dobra, tutaj działa, tylko ten niestety został wyrzucony w kosmos. Więc tutaj naprawdę trzeba teraz będzie posprzątać i to dość ciężko jest to zrobić.
Ale co zrobić? Trzeba takie coś robić, no. Muszę coś wykombinować w temacie, nie wiem, ochrony tego wszystkiego. No bo to jednak są moje ciężko zarobione pieniądze. No i tak trochę nie za bardzo, żeby to cały czas było albo okradane, albo rozwalane, albo nie wiadomo co jeszcze. A co zrobić? Takie życie trzeba na razie będzie kombinować. Nie, no chyba sobie ja robisz. Kurwa, no jeszcze lepiej mi się porobiło. Czekajcie, zobaczyłem, nie, tu. No rozbiegać to się będzie trzeba uczyć teraz moment, co nie? Więc trzeba to posprzątać, bo patrzcie, jaki to jest burdel, normalnie brudno. Jak nie wiem co. Finansowo, jak czekajcie, 542 dolarów mam, więc tutaj to nie wiem, jak to będzie. Ale syf to jest niemiłosierny tutaj teraz się porobił. <clears throat> Ale mam nadzieję, że da się to jakoś ogarnąć. No tego to nie było. No. Tego to dosłownie nie było. To naprawdę ludzie mają w głowach takie rzeczy robić. To w miejscu publicznym, bo to jest jednak miejsce publiczne. To po co ja ten umikacji kupowałem? Widzę, że ja więcej mam problemów. Tak samo i z tosterem. Bo w jedynce, chociaż co pamiętam, to było wszystko z automatu robione. Tutaj jest z kolei wszystko musicie robić samemu, więc tu jest taka lipa pod jednym względem. Nie widziałem nawet, żeby można było tutaj sobie to ogarniać wszystko.
Zamówienie to nie chcę, bo będzie zamówienie to trochę dłużej będzie siedział. Z jednej strony. Więc to jest chociaż delikatny plus tego, bo niby ja nakupywałem. A niewidzialny gość. Widzicie? Niewidzialny gość. Gdzie ja nie nadążę sprzątać już. Nie nadążam, nie, po prostu nie nadążam. Nie za dużo tych rzeczy, które... To jest. Naprawdę trzeba się sprężać, żeby takie rzeczy robić, co nie? Jak sprzątania, malowania, renowacje. To jest naprawdę kosztowne. <clears throat> I czasochłonne tutaj widzę, bo bardzo brudno jest coś. O nie. Sprzątaczka by się przydała. Albo sprzątać. No teraz to nie ma różnicy. Czy płeć męska, czy płeć żeńska. Aby teraz posprzątać. Ale patrzcie, to na sektorem się teraz dzieli. Nie dzieli się jak wtedy. Tylko teraz się dzieli ładnie na sektory wszystko.
No.
Czekajcie, ja mam teraz finansów. 954. No to raczej będę zwracał uwagi. To czekajcie, gdzie to było? Mamy 1000 dolarów. Za kartę dałem chyba 1000, nie, 500 dolarów. Nie wiem, zobaczyć. Kartę dałem 500, ale teraz tak. No, dla górników.
Zobaczymy tutaj, czy coś będzie można wykombinować w temacie tego wydobywania, czy będę mógł wydobywać to w domu też. Chciałbym to mieć w kafejce internetowej, bo to też jest bardzo dla mnie interesujące, wiecie? Skoro no po prostu zakupiłem tą kartę, chcę zobaczyć chociaż czekajcie, wciśnę, aby włożyć kartę. Zobaczyć, aby ustawić dostęp. 1, 2, 3, 4. To też znowu coś jest nie tak, bo powinno mi działać, czyli coś jest zbugowane i to dosłownie jest zbugowane, bo czemu ja nie mam żadnych tutaj code is not found, czyli co, bezkodowo 1, 1, 1, 1, nie, 4, 3, 2, 1, nie. No chyba se kepkuje ta ty. Nowiuszka jednostka. 1, 2, 3, 4. Z tego co pamiętam, tak ustawiałem. Więc to jest bardzo denerwujące w temacie. Ale co zrobić? Brudnie, brudno. Ale mamy to, co chcieliśmy. Będziemy zamykać chyba interes dzisiaj. No i co? Elegancko. To, co mniej więcej chciałem, to zrobiłem. W dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Jeśli taki odcinek Wam się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Cześć.